A significant light, just where it was needed. Gleamed in blackest night, cloistered in injustice, dead. In the eye of time, nobody is losing.
Zaczęłam, słuchajcie, od niedawna codziennie kroić dla Tobiego w porze obiadowej albo jabłuszko, albo marchewkę na takie kawałeczki, dlatego że no, sami zauważyliście, że Tobi to okrągłe shih tzu. Niestety całe życie był mm, większym niż ogólnie shih tzu. Zawsze był jeszcze w tej linii dobrej wagi, bo shih tzu powinno ważyć maksymalnie osiem kilo i Tobi przez całe swoje życie ważył osiem kilo. Gdy zachorował, to nieźle nam przytył. Słuchajcie, zaczął ważyć jedenaście kilo. Ja teraz go trochę wychudłam do dziesięciu. Ja wiem, że on nie powróci do tych ośmiu, bo leki niestety mm, porobiły to, że nam przytył, ale nie chcę, żeby on jeszcze bardziej przytył, więc jak nas błagał o jakieś jedzonko, to dostaję sobie jabłuszko. Ja tobie mówię, tak, o tobie, dziwaku.
The swallows will be here by dawn.
Dzień dobry, kochani, witam was w tym nowym vlogu. Co tam u was słychać? U mnie już znacznie lepiej. Głos wraca do normy. Myślałam, słuchajcie, że mam covida, bo przez kilka dni nie czułam totalnie zapachów. Byłam nawet w Primarku i wąchałam różne świeczki. Mówię, Boże, jakie beznadziejne te świeczki, wszystkie bezzapachowe. Po czym dowiedziałam się, że, że te świeczki miały zapach i to też bardzo silny. Ja go nie czułam, ale jednak wyszło, że to nie COVID. Po prostu miałam mocne e, przeziębienie. A mówiąc o Primarku, to słuchajcie, poszalałam troszkę delikatnie. Tak naprawdę sobie kupiłam tylko trzy rzeczy. Em, poświęciłam inne zakupy już na takie prezenty świąteczne e, i chcę wam je pokazać, dlatego że według mnie, jeśli ktoś szuka pomysłów, to może się zainspirować. Ja robię prezenty według swojego gustu, może komuś to się nie podobać, ale, ale wam pokażę, co znalazłam. Zacznę może od rzeczy, które kupiłam sobie, stricte sobie. To bardzo szybciutko, bo trzy rzeczy. Słuchajcie, złapałam taki fajny szaliczek. E, szaliczek ten kosztował dziesięć euro, jest bardzo milutki. Jestem ciekawa, jak będzie po praniu, ale jak na razie wydaje się bardzo, bardzo spoko. Taki ma kolor. Podoba mi się ten szalik, dlatego że szukałam beżowego szalika, a poza tym to jest taki double face, jak to się nazywa? <laughs> Czekajcie. Double. Ma, dwa, ma dwa kolory po prostu. Możemy nosić i na tej jasnej stronie, i na tej delikatnie ciemniejszej. Bardzo ładny. Jest też dosyć długi.
I fajny. Wydaje się naprawdę bardzo spoko. Dzisiaj już sobie w nim wyjdę, bo słuchajcie, u nas mróz. Po czym rzecz, która nie może zabraknąć za każdym razem, jak jestem w Primarku, skarpetki. Ja po prostu uwielbiam skarpetki z Primarka. Poza tym mają też bardzo fajną cenę, bo cztery euro za pięć par. I tym razem postawiłam na nieświąteczne, ale bardzo mi się spodobały te właśnie takie glamour. Teraz jestem w fazie glamour. Panterkowe beżowe, czarne klasyczne, białe panterkowe, beżowe i taki jaśniejszy beż. Więc naprawdę spoko. I do tego rękawiczki, skórzane rękawiczki. Ja od dawna e, polowałam na skórzane rękawiczki, bo bardzo mi się podobają. Według mnie są takie eleganckie, do jakiegoś płaszcza założyć em, właśnie takie skórzane rękawiczki, a nie takie typowo bawełniane. Ale nigdy nie kupiłam takich rękawiczek, dlatego że nie mogłam nigdzie znaleźć skórzanych rękawiczek, w którymi można dotykać telefon. A ja nienawidzę tego ściągania. Jak ja zakładam rękawiczki, to już nie chcę ich ściągać. I słuchajcie, znalazłam te. Był od razu tutaj narysowany telefon, więc założyłam je od razu i spróbowałam. Do tego pisze, że niby contains leather. Tak naprawdę nie mogę się doczytać, jaki tutaj jest <laughs> skład, ale pisze właśnie, że contains leather, więc no nie wiem. Właśnie sobie otworzę teraz z wami. Wzięłam eskę, co jest dziwne, bo ja dosyć nie mam za wąskiej rączki. Ale spójrzcie, jakie ładne. Fajnie, fajnie się prezentują, są mega ciepłe, mega fajne i do tego możemy normalnie sobie używać telefonu. Próbowałam i naprawdę działają. A teraz przechodząc do prezentów, to słuchajcie, w tym roku nie miałam totalnie pomysłów na prezent dla Lorenza. E, a że w tym roku zauważyłam, że są bardzo modne takie basket. Widzieliście na przykład Boo Basket na Halloween, albo na urodziny robili Birthday Basket. To ja pomyślałam sobie, że zrobię dla Lorenza w tym roku Christmas Basket z różnymi jakimiś fajnymi gadżetami. E, na pewno kupię coś takiego fajniejszego, coś nie większego, ale w sensie coś takiego, wiecie, nie takie głupotki same, czy jakąś fajną bluzę, czy jakąś fajną bluzkę na pewno mu kupię i dorzucę do tego, ale kupiłam już takie fajne rzeczy, które według mnie fajnie w tym Christmas Basket będą wyglądały. Pierwsza rzecz. Kocyk. Nie może brakować w żadnym z takich basketów, czy Boo Basket, czy Christmas Basket, nie może brakować kocyka. A takie rzeczy, słuchajcie, teraz jak Lorenz jest na studiach, to zawsze się przydadzą po prostu. W Primarku są bardzo fajne kocyki w bardzo spoko cenie, bo pięć euro. pięć euro za kocyk, sto dwadzieścia centymetrów na sto pięćdziesiąt. Szary, bardzo milusi, więc pierwsza rzecz to kocyk. Tego kupiłam e, taką butelkę, taki thermal mug. Według mnie takie rzeczy mogą się przydać. Wiadomo, tutaj na przykład trzyma ciepło, trzyma zimno, na studiach taka rzecz może się przydać. I były tylko takie. Dla chłopaka nie wiem, czy z rurką może się spodobać, ale co fajnego jest w tym, że możemy sobie wyjąć rurkę zamknąć. Zamykamy tutaj tą dziurkę i pijemy przez to. Otwieramy i możemy pić przez to, więc według mnie mega fajne. Szczególnie, że on kiedyś już takiej szukał. Jak byliśmy razem w Primarku, to pamiętam, że na nie patrzył. Nie było żadnych em, kolorów fajnych. E, a tym razem taki beż. Dosyć uniwersalny kolor, więc e, mu wzięłam. Reszta rzeczy jest podwójna, dlatego że były takie fajne, że musiałam je też wziąć dla Olka. Ja będę miała też prezencik dla Olka, też pewnie mu dokupię jakieś perfumy czy coś, ale to, to jest mega. Pierwsza sprawa. Spójrzcie, jakie słodziaki! Spójrzcie, jakie to jest słodkie. Kubeczki, laskę za rączkę i taki jakiś ludzik, ciastek, nie wiem co to jest. Były różne, były z Grinchem, były z ciastkiem i były z, chyba ze Świętym Mikołajem, ale miały inne rzeczy w środku. A tutaj mi się spodobało, bo mamy pod spodem zestaw do robienia, um, zestaw, znaczy jakiś proszek do gorącej czekolady, a na górze, czy wy to widzicie? Mamy pianki. Więc to jest mega taki fajny gift set, bo dostaje się od razu kubeczek słodki i do tego mamy od razu gorącą czekoladę. Więc wzięłam takie dwa. Jeden dla Lorenza, drugi dla Olka. I ostatnia rzecz, której nie może nigdy brakować w moich prezentach, a mianowicie piżamy. No jak to być w Primarku i nie kupić piżamy? Niestety ja tym razem nie kupiłam, ale bo miałam praktycznie wszystkie te, co były, a szukałam tej świątecznej. Niestety była już wyprzedana, ale znalazłam dla nich taką fajną piżamkę. Spójrzcie, no wiadomo, koszula, spodnie, sto procent bawełna. Patrzcie zawsze w Primarku na piżamy, bo nie wszystkie są sto procent bawełniane. O, tutaj czekajcie, może lepiej będzie widać. Tak się prezentuje. A to są kolory tej piżamki, no po prostu według mnie super cute pijama set. Więc wzięłam taką również dla Olka i dla Lorenza, więc będą matchy matchy w tym roku. I to by były moje zakupy. Jestem mega podekscytowana, że już mam coś na te święta, bo zawsze mnie takie rzeczy stresują. Ja wolę szybciej sobie pomyśleć. Jak słuchajcie, w październiku patrzyłam na różne strony, ale później powiedziałam sobie, weź się uspokój, masz jeszcze dwa <laughs> miesiące praktycznie. Ale jak już byłam w Primarku, to je wzięłam, bo ja niestety nie mam Primarka, więc e, pewnie bym już nie wróciła do tego Primarka przed świętami. A że znalazłam takie fajne rzeczy, to wzięłam. Dzisiaj prezentuję najprostszy makaron na świecie.
When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt.
We'll always remember how.
Dwa dni temu były moje urodziny. I jeśli jesteście ciekawi, co sobie <laughs> sprezentowałam na te urodziny, to proszę bardzo, opony. Słuchajcie, zaczęły się te już dorosłe wydatki. Chciałam auto, więc też wszystko to, co z nim się wiąże. Totalnie zapomniałam, że istnieje takie coś jak zmiana opon. Dobrze, że sobie przypomniałam w czas, bo już za kilka dni trzeba je zmienić. To jest mój prezent, dosyć drogi też. <laughs> Więc no. Kogoś to interesuje, to postawiłam na opony Firestone Winterhawk cztery. W rozmiarówce oczywiście moich <laughs> opon. Mm, więc no. Mam nadzieję, że dobrze mi się sprawdzą. Zimno, co? Chodź, wracam do domu, chodź. No chodź do domciu, chodź. Jak ja ładnie wyglądam. Właśnie wychodzimy, tak? Oj, <gasps> kot! Właśnie wychodzimy na spacerek. <gasps> Patrzcie, jak... <laughs> Pies obronny normalnie. Chodź, pokaż. Pokaż się, jak ty ładnie wyglądasz w tym twoim sweterku. Gdyby ktoś był za- zainteresowany, to słuchajcie, są sweterki szyte na miarę dla psów. Wool Dog. Bardzo fajne. No, wrócił Lorenzo, jak mówiłam, więc wychodzimy. Jest już od niedawna, nie, od dawna niepokazywany.
Dzień dobry, kochani.
Wyglądam jak bałwan, Boże. Nie widać w ogóle szyi. Ale słuchajcie, jest pięć stopni u nas w słonecznej Italii. Często dostaję pytania, czy we Włoszech w ogóle istnieje zima. Kochani, istnieje. I to potężna. Mam sobie takie coś. Nie wiem, czemu to tak stoi. Taki trochę, jak to się nazywają? Bu... Hmm. Nie pamiętam, co były modne kilka lat temu. Z szalikiem. <gasps> Tak jest zimno w uszy.
A significant light, just what it was needed. Clean in the blackest night, cloistered
Się wpadłam na szybko też do apteki po leki tego dziada, co niestety muszę je zamawiać i na drugi dzień jeździć i odbierać. No ale są.
just as dead. And in the eyes of time, nobody.
Jak ja wyglądam przez ten wiatr. Przyszliśmy do takiego lokalu na herbatkę. Co tam dowiesz? Na gorącą herbatkę, bo tak zmarzliśmy. Więc posiedzimy sobie, wypijemy, rozgrzejemy się troszeczkę. Boże, jak już w listopadzie jest tak zimno, to trzeba, to trzeba tylko siedzieć w domu, no bo tragedia. Miasto puste, po prostu nikogo nie ma. Czas, to już ten okres zamknięcia się w domu. Też byś napił się herbatki, co? Mm.
Thank you. Mm. Ti sei preso la cioccolata calda?
Sì.
Mm, Lorenzo wziął sobie gorącą czekoladkę.
Toby.
The sparrows will be here by dawn. When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt.
Spróbuję, bo jestem ciekawa. Ma è buona tipo ciobaro che
Cioccolata calda.
buona.
Non c'è la panna.
Ta klasyczna.
We'll always remember how it felt.
Słuchajcie, właśnie pokazywałam dla Lorenzo mój sweterek, bo to jest sweterek ten, który zrobiła mi własnoręcznie moja babcia. Przepiękny. I spójrzcie tutaj, Lorenzo mówi, o, zostawiłaś metkę przyczepioną ze szalika. Nawet nie wiedziałam, że była taka metka. Ja zdjęłam ten kartonik. O! Dam radę. Ce fatta. No, ale przyznajcie, że mój sweterek jest cudowny. Ręcznie robiony. Jej! Golasek! Co się bawi teraz w modela, bo mu pokazałam takie...
Dai,
Fa vedere? Kupiłam takie coś.
ma che servirebbe?
Ej, fa vedere? Kupiłam takie coś, co to, co nagrywam, widzę i to mi pomaga do nagrywania. I teraz ja go tutaj, wiecie, kameruję, on siebie widzi tam. <laughs> Ja siebie kameruję i będę, i mogę widzieć dzięki temu, jak wyglądam. Ecco, guarda. Widzicie? Hello!
È comodo, è bellissimo.
Sì, jest bello. Spójrzcie, co właśnie do mnie przyszło. Nowe zamówienie z Made in Lab. Tak się cieszę, bo słuchajcie, wszystkie te, co zamówiłam tamtym <laughs> razem, już się pokończyły, tak naprawdę. Już praktycznie nie mam żadnego, może jakiś tam połówka jednego e, mi została. Tak, te perfumy zostały pokochane u nas w rodzinie. E, moja mama cały czas ich używa, mój tata Olek, najlepsza przyjaciółka mojej mamy, cały czas mnie się pyta, czy masz jakieś perfumy z Made in Lab dla mnie. Się cieszę zawsze, jak jej jakiś daję, więc zawsze zamawiam też jeden dla niej. Tym razem e, ja wybrałam raz, dwa, trzy, cztery, pięć zapachów, a Made in Lab wysłało mi te trzy nowości, więc bardzo dobrze, że dwie z tych nowości są zapachami męskimi, bo tym razem totalnie, jak robiłam zamówienie, zapomniałam o Olku mm, i o moim tacie, bo tak mnie wciągnęły te różne zapachy, <laughs> więc wybierałam sobie je dla siebie.
Więc y, dobrze, będą na mnie źli, że im nie wzięłam. Te trzy numerki sto dziewięćdziesiąt trzy, sto dziewięćdziesiąt cztery i sto dziewięćdziesiąt pięć należą do nowości, które właśnie się pojawiły na Made in Lab. Jest ich pełno. Ja akurat y, dostałam te trzy. sto dziewięćdziesiąt trzy to jest inspiracja Versace Eros Flame, a sto dziewięćdziesiąt cztery to jest inspiracja Paco Rabanne Invictus Victory. I słuchajcie, tak się spodobały Olkowi, że już mi chciało je ukraść i zabrać do siebie. Mówię, poczekaj, daj mi tylko je nagrać i już ci je dam. Więc bardzo się spodobały. Jeśli szukacie fajnego prezentu właśnie na ym, święta dla swojego taty, dla swojego brata, czy właśnie chłopaka, to radzę popatrzeć właśnie na stronie Made in Lab, a Olek polecam właśnie te dwa zapachy, bo bardzo mu wpadły w gust. A nowość damska to jest Kilian Love Don't Be Shy Extreme. Piękny, piękny, piękny zapach. Jeśli jeszcze nie widzieliście, jak się prezentują buteleczki, to buteleczki są bardzo eleganckie, ale klasyczne, dlatego że Made in Lab stawia na jakość zapachu, a nie na ozdobę butelki czy logotypy, więc wszystkie te buteleczki są takie same. W tym zapachu mamy nuty typu różowy pieprz, bergamotka, kwiat pomarańczy, róża, iris, jaśmin, wanilia, karmel, więc bardzo słodki, ale też delikatny zapach, więc idealny dla mnie. Ja uwielbiam słodkie zapachy. A jeśli wolicie na przykład ym, bardziej kwiatowe zapachy, również delikatne, dziewczęce, ale nie takie bardzo słodkie, tylko właśnie kwiatowe, to mega Wam polecam numerek sto dwadzieścia osiem. To jest inspiracja Gucci Flora Gorgeous Gardenia, bardzo popularny zapach. Mamy tutaj nuty jak gruszy, czerwone jagody, mandarynka, gardenia, jaśmin, brązowy cukier i paczuli. Zapachów jest naprawdę bardzo dużo na stronie Made in Lab. Każdy znajdzie na pewno coś dla siebie. Na stronie macie perfumy podpisane, czym są inspirowane, jaka jest różnica ceny i do tego pod spodem są wypisane wszystkie nuty zapachowe, więc bardzo łatwo jest znaleźć zapach dla siebie albo właśnie na prezent. Co lubię w Made in Lab, to właśnie, że Made in Lab pozwala nam mieć kolekcję zapachów. Przez to, że te ceny są tak przyzwoite, to możemy mieć perfumy na każdą okazję. I dzięki tej dobrej cenie możemy nosić nasze ulubione perfumy codziennie, a nie tylko na specjalne okazje, tak jak większość z nas robi. Wam jeszcze szybko powiem, że trwa właśnie promocja na stronie Made in Lab. Przy zakupie perfum Made in Lab o pojemności sto mililitrów to mamy minus trzydzieści procent rabatu. Więc te perfumy wychodzą tak naprawdę prawie za darmo. To jest po prostu super okazja, żeby zaopatrzyć się w ulubione perfumy albo, powtarzam, na prezent. A dodatkowo wybierając przesyłkę D P D Pickup, to mamy wysyłkę za jedną złotówkę, a tą paczkę możemy odebrać już w automacie paczkowym D P D lub w Żabce bez żadnych problemów. Ja zostawię Wam oczywiście link w opisie do strony Made in Lab. Radzę Wam popatrzeć, bo to jest są naprawdę rewelacyjne inspiracje, rewelacyjne perfumy z bardzo fajną trwałością i z super ceną, więc szkoda po prostu nie popatrzeć.
Pecze na pryszcze to jest po prostu najlepszy wynalazek na całym świecie. Ja po prostu je uwielbiam. Za każdym razem, jak mi właśnie coś wyskakuje. Powinnam chyba jeszcze, ale to są jeszcze takie... Próbowałam tutaj coś patrzeć, co to jest, dlatego jestem taka zaczerwieniona, ale też takie podskórne. Słuchajcie, niedawno miałam kobiece dni, a ja zawsze <clears throat> mam okropną ochotę na słodkie w tych dniach, więc zawsze po tym bardzo często wyskakują mi takie rzeczy. Ale dobra, w innych miejscach nie będę nakładać, bo nie ma takiej potrzeby, ale po prostu za każdym razem, jak mi coś wyskakuje, nakładam sobie patch i na drugi dzień już tego nie ma. A jak na przykład są stany zapalne, to wiadomo, są trochę trudniejsze do, do wygojenia, to nakładając taki patch, to na drugi dzień już przynajmniej ten stan zapalny jest taki płaski, a nie jest taką, wiecie, takie, <laughs> takie obrzydliwe i nienawidzę stanów zapalnych.
A significant light, just what it was needed. Clean in the blackest night, cloistered in injustice dead. And in the eyes of time, nobody is losing. The sparrows will be here by dawn. When we find it's over, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt. We'll always remember how it felt.